Siemano, siemano, łokieć, pizda i kolano. dwudziestego drugiego marca wracamy z obstawianiem, gramy dalej. Niestety wczorajsza druga sytuacja e, niewykorzystana przez Krzysztofa Piątka zaprzepaściła kuponik, e, który wydawać by się mogło był bardzo pewny. Dla ciekawostki mm, wszystkie mecze wczorajsze eliminacji Mistrzostw Europy weszły na plus półtora gola oprócz meczu Polski z Austrią. Także nieszczęście. Ale na dzisiaj troszeczkę większy kurs, żeby się troszeczkę odbić, jednocześnie nie ryzykować zbyt dużo. Hmm. Portugalia, Ukraina, no co? Portugalczycy będą chcieli dobrze zacząć e, eliminację. Są zdecydowanym faworytem, do tego grają u siebie na swoim terenie, więc tutaj nie, nie podejrzewam innego wyniku jak zwycięstwo Portugalii, czy to jeden zero, czy dwa zero, na sto procent według mnie. Dobrze, nie ma pewniaków. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent według mnie Portugalia ugra z Ukrainą. Stąd ten typ. Kurs dosyć duży, także tylko korzystać według mnie. Anglia, Czechy. Plus półtora gola. Kursik też niczego sobie, jeden trzydzieści na plus półtora. A myślę, że tutaj nawet mogą obie strzelić, bo Anglia nigdy... Zawsze miałem taką blokadę co do Anglii, żeby na nich stawiać. Dlatego daję tutaj plus półtora gola. Myślę, że kursik też zadowalający. Fajny, czemu nie? No i żeby podbić troszeczkę mocniej, żeby chociaż z tej stówki ponad dwieście było. Mołdawia z Francją. Myślę, że dla Francji to będzie spacerek. Pograją sobie, postrzelają. Tutaj przewiduję nawet inny wynik, ale daję bezpiecznie plus dwa i pół gola, bo jest fajny kursik. Także kuponik można było, można, mogłoby się wydawać, że jest e, pewny. Jak wiadomo, jak codziennie wszystkie kupony są pewne. Tak jak wczoraj połowa ludzi mm, z forów, z forów, na których siedzę po meczu Kazachstanu, już miała kupony do wyrzucenia. Jak to mówią. Także mój pewniaczek na dzisiaj. Dzięki bardzo, powodzenia i do zobaczenia jutro. Na razie.